Dzisiaj zapraszam Was na test nowości od Stars from the Stars. Testować będziemy ich najnowszą paletkę w odcieniu chłodnym i jest to świetna wiadomość dla fanów naturalnych składów, dlatego że ta paletka nie ma w sobie talku, parabenu ani mikroplastiku. Także jeżeli szukaliście tego typu paletki, to być może będzie to fajna propozycja dla Was. Do przetestowania mam również róż i bronzer. Co prawda jest to troszkę starsza kolekcja, ale nadal można kupić te kosmetyki i jeszcze aktualnie w bardzo dobrych cenach, bo zarówno na Allegro i na stronie Stars from the Stars te kosmetyki są w naprawdę świetnych promocjach, także też kupiłam i będziemy testować. Jeżeli chcesz więcej testów i recenzji tego typu, zasubskrybuj kanał, daj lajka, napisz komentarz, żebym wiedziała, że mam dla kogo tworzyć. Zaczynamy. I dzisiejszy makijaż zaczniemy sobie od nałożenia bazy Stars from the Stars we współpracy z Wedlem. I to jest ta baza. Film na temat tej bazy był już oczywiście na kanale, także wiecie, odgrzewamy stare kotlety, więc nałóżmy sobie najpierw tą bazę. Baza szybko się wchłania, staje się taka lekko lepka i sam skład tej bazy też jest bardzo fajny. Ona równie dobrze może Wam zastąpić serum nawilżające, tak? Dobrze słyszeliście, ona może również pełnić funkcję serum nawilżającego. Baza nałożona, pora na podkład i podkład też już na kanale był. I jest to ten podkład od Stars from the Stars w kolorze Natural. Też świetny podkład, bardzo gęsty, mocno kryjący, także nakładamy niewielką ilość. Dość dobrze wtapia się skórą, tylko ilość minimalna, naprawdę minimalna, bo jeżeli przesadzicie, to wtedy ten podkład na twarzy widać. W dzisiejszych testach będzie również nowość dla mnie, pierwsza z tego używam. O, już ubrudziłam. I będzie to taka oto gąbeczka, którą ja kupiłam akurat na Temu. A zobaczymy, jak ona będzie wklepywać ten podkład. Bo ja widzę tego typu gąbeczki na takich, wiecie, makijażach koreańskich i tam te Koreanki tylko takich gąbeczek używają. Ja byłam ich bardzo ciekawa. W Polsce też można je kupić jak najbardziej. Ja przy okazji jakiegoś zamówienia po prostu wzięłam je na próbę. Naprawdę bardzo przyjemna jest ta gąbeczka, taka naprawdę mięciusieńka. Ja ją wcześniej zwilżyłam wodą, bo powiem Wam szczerze, nie wiedziałam, czy to się zwilża wodą, czy nie, ale raczej tak. I zobaczcie, że bardzo mało tego produktu na niej zostało. Myślę, że ona prawie wcale nie wpija w podkładu. I do mokrego konturowania mam te oto e, cudeńka. Mam bronzer w odcieniu zero pięć i jest to ciepły bronzer, również z tej samej serii mamy bronzer, ale w wersji chłodnej. I mam też rozświetlacz w kolorze zero dwa, jest też jedynka i jedynka też jest chyba bardziej chłodna, jeżeli dobrze mi się wydaje. Wow!
Zobaczcie na ten kolor. W rzeczywistości, od razu Wam muszę powiedzieć, ten kolor jest ciemniejszy i chłodniejszy. Nie jest aż tak ciepły jak tutaj w kamerze. Spróbuję to ograć przy edycji. I zobaczmy sobie jeszcze ten oto rozświetlacz. Niestety nie udało mi się kupić różu, bo jak składałam zamówienie, to tych róży nie było. No trudno. Testujemy, co mamy. I to jest taki, widzicie, taki dość ciepły, różowy rozświetlacz. Także powiem Wam szczerze, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Na początku myślałam, że to róż, <laughs> powiem Wam szczerze, ale muszę sprawdzić. Powiem Wam szczerze, nie wiem, czego się spodziewać, więc tak troszkę, wiecie, zachowawczo będę to nakładać. Zobaczymy najpierw gąbeczką. No taki dość ciepły jest. Więc nie wiem, czy ten chłodniejszy nie byłby dla mnie lepszy, bo on taki jest troszkę nawet pomarańczowy, ja bym powiedziała. Aczkolwiek myślę, że będzie to bardzo fajny produkt do ocieplenia twarzy, bo tak do konturowania to troszkę średnio. A z drugiej strony użyjemy sobie pędzelka. No, też całkiem dobrze się rozprowadza. Pamiętajcie, że używając pędzelka te kolory będą zawsze troszkę bardziej skoncentrowane, więc wtedy wystarczy nam nałożyć troszkę mniej produktu. I też taki pędzelek warto sobie wcześniej zmoczyć jakąś mgiełką. Ja akurat tego nie zrobiłam, ale widzę, że dużo lepiej się produkty rozprowadzają wtedy. I przejdźmy sobie może teraz do rozświetlacza, który de facto dla mnie jest troszkę bardziej różem. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dzisiaj jest taki trochę różowy. Sobie to wklepię może palcem. Naprawdę te produkty się błyskawicznie rozprowadzają. No wygląda to ładnie, produkty bardzo ładnie się ze sobą połączyły i wtopiły, także możemy używać paluszków do rozprowadzenia tych produktów. I żeby to wszystko utrwalić, użyję sobie pudru i użyję sobie zaufanego pudru również ze Starsa. Jest to ta wersja Moon About Nature zero dwa matująca, on jest taki lekko różowy, rozjaśniający, także też bardzo fajny, także nałóżmy sobie puder i to wszystko przypudrujmy. I twarz już mamy przypudrowaną i myślę, że wygląda to naprawdę bardzo fajnie, bo mimo przypudrowania to konturowanie jest nadal widoczne. Jak widzicie, ta cera nadal jest taka świetlista, taka nawilżona, nie jest mocno matowa, bo to nie jest mocno matujący puder, natomiast ja takich produktów nie lubię, więc jakby wiecie, no jeżeli oczekujecie takiego mocnego matu, to nie jest to produkt dla Was, ale jeżeli chcecie utrwalić sobie tą cerę, lekkiego matu satyny może bardziej nadać, to będzie to świetny produkt dla Was. I powiem Wam szczerze, że ja bym już najchętniej to zostawiła, bo bardzo mi się to podoba, ale chciałabym Wam pokazać jeszcze raz tą paletkę A A Wings we współpracy z Magdą Pieczonką, bo jest to naprawdę świetna paletka. Nie wiem, czy oglądaliście poprzedni film, w którym ją testuję, tutaj Wam podepnę, no ale użyję ją jeszcze raz, także zobaczycie, czego możecie się spodziewać, bo widziałam, że te paletki znowu wróciły do sprzedaży w Rossmannie. I produkt z palety, który ja kocham miłością największą, to jest ten oto rozświetlacz. Naprawdę jest świetny, pięknie się błyszczy. Widzicie to? Cudo, naprawdę cudny produkt. I teraz pora na brwi, także przetestujmy sobie to oto piękne mydełko do brwi. Mmm, ono bardzo ładnie pachnie. Nie wiem czym, ale pachnie ładnie. Jak standardowe mydełko. Przezroczyste i żelowe. Mmm. No powiem Wam, że dość mocno mi te brwi podniosło, także zobaczymy. Zobaczymy jeszcze za chwilę, jak to mydełko wyschnie, czy te brwi dalej będą sztywne, czy wiecie, będą mi fruwać po twarzy. Bo do tej pory używałam mydełka z Claresy, ale niestety ono nie, nie do końca mi się sprawdziło, także na pewno nie polecę. A to zobaczymy, bo zapowiada się całkiem fajnie, zobaczymy. I przyszła pora na test paletki. Najbardziej na nią czekałam, bo jestem naprawdę bardzo ciekawa, jak ona będzie sprawować się w akcji, bo kolorki naprawdę zapowiadają się całkiem zacnie. Także no paletka prezentuje się świetnie. Mamy tutaj beż, mamy tutaj bardzo ciemny, zimny brąz, mamy też cienie przejściowe, mamy trzy piękne błyski. One wyglądają, jakby troszkę foliowe były, no ale zaraz sprawdzimy i przetestujemy. Tak to się prezentuje, no powiem Wam, że wyglądają naprawdę bardzo fajnie. I pora teraz na te maty. Też zobaczmy, jak one w ogóle wyglądają. Dobra, najpierw te pierwsze trzy. I tak prezentują się wszystkie kolorki z tej palety. No powiem Wam, że podoba mi się, naprawdę mi się podoba. I faktycznie są to dość chłodne kolory. Także widzicie, chłodniaczki, naprawdę chłodniaczki. I zacznę sobie od nałożenia tego beżowego cienia. Bo taki leciutki napigmentowany, bardzo leciutko. Praktycznie niewidoczny. I nałóżmy sobie teraz może ten cień obok. On ma takie delikatne drobinki, nie wiem, czy Wy to zobaczycie. Po nałożeniu i tak one znikną zapewne, ale są. Bardzo delikatny kolor, ale myślę, że jako taki cień przejściowy będzie ok. I przejdźmy sobie może do tego najcieplejszego, najciemniejszego cienia tego. One się troszkę sypią, to od razu Wam muszę powiedzieć, że one się troszkę sypią, tak pylą.
I teraz przyszła pora na najciemniejszy cień z palety. Jestem bardzo ciekawa, jak ciemny kącik będę mogła uzyskać. Także nakładamy. I moje pierwsze wrażenia są naprawdę e, bardzo pozytywne, bo te cienie świetnie się ze sobą łączą. To jest dosłownie chwila, moment i macie cienie nałożone. Natomiast to nie są na pewno cienie, które mają jakiś, wiecie, bardzo mocny pigment. Aczkolwiek to też nie jest złe, dlatego że nie potrzebujemy zawsze mocnego pigmentu i jeżeli macie ciężką rękę, tak jak ja, no to mocne pigmenty nie są dobre, bo od razu, wiecie, no ja sobie bardzo często robię plamę, potem to muszę rozcierać i mam problem. A tutaj wystarczy, wiecie, dwa razy machnąć pędzelkiem, naprawdę wszystko jest błyskawicznie roztarte. Także na razie jestem na tak. I przejdźmy sobie może teraz do błysków. I tak się zastanawiam, że wybiorę sobie chyba ten, ten taki jakby <laughs> najcieplejszy błysk, także zobaczymy, jak on będzie wyglądał. No piękny jest ten cień, ale jestem jeszcze bardzo ciekawa tych, wiecie, dwóch jaśniejszych, więc nałożymy sobie jeszcze ten tutaj najjaśniejszy na wewnętrzny kącik, zaraz zobaczymy. I na dolnej powiece powtórzymy sobie cienie z powieki górnej. Tutaj nałożę sobie najciemniejszy, później ten pierwszy przejściowy i błysk. Także dajcie mi chwilę. I tak prezentuje się skończony makijaż oczu. Mi się on osobiście podoba bardzo i mimo, że ja w zimnych kolorach się nie lubuję, to te są tak jakby, wiecie, jeszcze wyważone. Także naprawdę świetnie. Sprawdzimy tylko jeszcze, jak utrzymają się te cienie, no bo tego jeszcze nie wiem, także dam Wam znać w komentarzu albo ewentualnie coś dogram, bo nie wiem, czy będę w stanie nagrać Wam, wiecie, takiego rzetelnego podsumowania, ale oczywiście się postaram. I tak wygląda już całościowy, skończony makijaż. No powiem Wam, że na ten moment podoba mi się to bardzo. Cienie są przepiękne, no te foliaki, te błyski są naprawdę przecudne, takie mięciutkie jak masełko, przecudnie nakładają się palcem. Pędzlem też nie ma tragedii, no ale wiadomo, no palcem takie cienie nakładają się dużo lepiej. Konturowanie też bardzo mi się podoba, a już tak jak powiedziałam Wam wcześniej, bez użycia tej pudrowej palety to już wyglądało bardzo fajnie, ta skóra jest taka naprawdę bardzo świetlista, ale to zapewne dzięki podkładowi i w sumie może mieszance bazy plus ten podkład, bo widzę, że to kombo dla mnie jest najlepsze. Tak wygląda ten makijaż w świetle dziennym, także jak widzicie, cera jest pięknie rozpromieniona, jest taka wpółmatowa, satynowa, nie jest tłusta. Cienie też wyglądają przepięknie, przepięknie mienią się w słońcu, więc jak na razie jestem jak najbardziej na tak.
I tak szybko podsumowując te produkty, ta paleta od Stars from the Stars, nowość w wersji chłodnej, naprawdę jest, jest przecudna. Jeszcze biorąc pod uwagę ten świetny skład, jeszcze cenę, słuchajcie, bo ta paleta aktualnie na stronie Starsa jest w promocji w momencie, kiedy ja to nagrywam, ale na Allegro ona jest w bardzo podobnej cenie też na promocji, chyba niecałe cztery dyszki kosztuje. I tak samo powiem Wam szczerze, że warto się zainteresować tymi oto produktami do konturowania. One kosztują dyszkę, a jak za dyszkę, no to ten bronzer jest naprawdę świetny. Ten rozświetlacz, mam bardzo mieszane uczucia, dlatego że on praktycznie nie był widoczny, jeszcze ma taki kolor lekko różowy. Także wiecie, to może być takie coś dwa w jednym, bo po nałożeniu ja już, wiecie, miałam wrażenie, że mam róż. Hit tego odcinka to jest, słuchajcie, ta gąbeczka z Temu do nakładania podkładu. No powiem, że to będzie chyba mój ulubieniec, bo tak szybko i tak ładnie, tak ze skórą wtopionego podkładu, to ja chyba nie miałam nigdy. Ja oczywiście też przeprowadzę inne testy tej gąbeczki z innymi podkładami, także w najbliższych filmach spodziewajcie się, że będzie użyta ta gąbeczka. I co do mydełka, na razie jest ok, bo to mi złapało te brwi w odróżnieniu od Claresy, w której te brwi fruwały. Tutaj te brwi się dalej trzymają, także naprawdę na razie jestem zadowolona. I to by było wszystko na dziś. Dzięki, że byliście ze mną. Jeżeli jesteście ciekawi kolejnych testów i recenzji, to oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału. I w ciągu najbliższych dniach ukaże się więcej makijaży, bo powiem Wam szczerze, troszkę tych nowości makijażowych mam. Także spodziewajcie się w najbliższym czasie kolejnych testów, również produktów ze Stars from the Stars, bo zakupiłam ich nowe róże, nowy bronzer, także stay tuned, bo niedługo też te filmy na kanale będą. I oczywiście zapraszam Was na poprzedni makijaż, który pokażę Wam się tu, tu, tu się pokaże poprzedni makijaż. Także dzięki i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!